Salon Kultury. Kultury.
Dzisiejszym gościem Salonu Kultury jest Michał Klawiter, aktor Teatru Dramatycznego. Witam Cię, Michale.
Cześć.
Spotykamy się przy okazji premiery Człowieka z la Manchy. Nowa premiera, wypuszczona oficjalnie trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Michał w tym spektaklu wciela się w Mulnika. Jest to rola zespołowa w dużej mierze.
Tak, można powiedzieć, że w ogóle ta rola mulnika, w zasadzie siedmiu mulników, no to jest jeden bohater zbiorowy, który ma oczywiście swoje momenty, no ale mam wrażenie, że bardziej niż w innych spektaklach jest to takie działanie zespołowe, które pracuje nie tylko na historię naszą, mulników, ale w ogóle całego przedstawienia i wybrzmienia historii, jaka jest zapisana bardzo dobrze zresztą w tym przedstawieniu.
Wydaje mi się, że praca nad tym musicalem chyba do najłatwiejszych nie należała.
W ogóle mi się jeszcze do tej pory nie zdarzyło pracować nad musicalem, więc trochę złapałem się za głowę, jak się dowiedziałem, że będę tutaj w tym uczestniczył. No ale jakoś tak się złożyło, że ogrom pracy, jaką włożyliśmy wszyscy razem w to, plus klarowna wizja wszystkich współtwórców i w ogóle na samym początku nazwiska, o których dowiedzieliśmy się, że będziemy z nimi współpracowali, sprawiły, że się tak...
No właśnie, Adam Sztaba.
Tak, no to było, to było naprawdę takie budujące. Ale też wcześniej mi się zdarzyło widzieć spektakle Anny Wieczór-Bluszcz, więc wiedziałem, że jesteśmy w dobrych rękach.
<laughs> Wiedziałeś, w co się pakujesz.
W zasadzie wiedziałem, w co mnie wpakowano, bo <laughs> będąc tutaj od października na etacie trochę nie miałem wyboru, ale bardzo się z tego cieszę, że mi się w tym udało zagrać. Tym bardziej, że mówię, jako że to była pierwsza tego typu praca dla mnie, no to cieszyłem się, że jakieś nowe wyzwanie, bo trzeba przecież i zaśpiewać, i zatańczyć, i jeszcze gdzieś tam w tym wszystkim zmieścić historię i nie zapomnieć, że się nie jest w tym spektaklu solistą.
Mhm. To podparcie takie grupowe pomagało, czy jednak lepiej samemu odegrać rolę i mieć takie pierwsze skrzypce?
Wydaje mi się, że w ogóle nigdy nie jest tak, że się jest całkowicie solistą, chyba że się gra monodram. Natomiast tutaj absolutnie to było bardzo budujące, że myśmy byli taką jedną grupą. W fantastycznej atmosferze w ogóle to upływało i myślę też, że oczywiście mam na myśli cały zespół, który brał udział w tym spektaklu, ale ta nasza grupa mulników funkcjonowała również bardzo dobrze jako grupa poza sceną.
Co ciekawe, ja widziałam kiedyś Don Kichota, to była zupełnie inna historia, bo trochę przeforsowana na realia teatru, w którym była wystawiana. Był to swojego rodzaju manifest i tam była Piękna scenografia. Tutaj nie ma tej scenografii, za to wy wypełniacie tą całą przestrzeń. Jedynie są ciekawe projekcje, które się wyświetlają, choć te projekcje też są chyba takie jednolite.
Ja w ogóle jestem zwolennikiem takiego podejścia, że im mniej w teatrze, im mniej na scenie, tym lepiej. Tutaj ta scenografia, mimo że ona jest w pewien sposób ascetyczna, no to jednak my jako aktorzy dopełniamy to wszystko, mam wrażenie. I też obecność jednego takiego elementu scenografii, którym był wóz, bardzo wiele funkcji pełni na scenie, jakich może nie będę zdradzał. Zapraszamy do Teatru Dramatycznego. Myślę, że ta wizja reżyserki, żeby ta scenografia była jak najbardziej skromna, ona była w ogóle zresztą ręcznie malowana w całości, zarówno jeżeli chodzi o podłogę, jak i o horyzont. Jak pierwszy raz weszliśmy w tę przestrzeń, to trochę się, ja na przykład się trochę przeraziłem, bo miałem wrażenie, że kurczę nie, to, to może nie zadziałać.
Mhm.
No ale później zaczęły dochodzić kolejne elementy, kostiumy, światła i nagle się okazało, że to, co próbowaliśmy namiętnie od trzech miesięcy ponad w małej sali zazwyczaj, nagle się przenosi na tę dużą scenę i, i współgra ze sobą.
Mhm. No tak, bo próby rozpoczęły się chyba z tego, co dobrze pamiętam, pod koniec października, tak?
Tak, tak było.
Więc kawał czasu.
Kawał czasu po drodze były święta. No, nie zdarzyło mi się, żebym na któreś święta tak bardzo czekał jak na te. I to nie ze względu na spotkanie z rodziną czy świąteczne dania, ale żeby się wyspać wreszcie. <laughs> Więc wszyscy się bardzo cieszyliśmy, że była chwila oddechu. No, ale mimo tego, że po drodze gdzieś były nerwy i może nie do końca zawsze z mojej strony, mówię oczywiście za siebie, zrozumienie tego, dlaczego aż tak jest tego dużo. Myślę, że to wszystko zostało rozwiane już w dniu premiery. Ja nigdy się nie czułem tak bezpiecznie, wychodząc na scenę. Bezpiecznie pod takim kątem, że wiedziałem dokładnie, co mamy zrobić i, i że udało się wszystkie te założenia wypełnić.
Mhm. Jednym słowem Anna Wieczór, Bluszcz i cały sztab innych ludzi dobrze nad wami <laughs> pracował.
Tak, wszyscy fantastycznie współpracowali, bo <clears throat> oprócz Ani Wieczór Bluszcz była fantastyczna choreografka Ania Iberszer, genialne kostiumy i scenografia Ewy Gdowiok, światła Pauliny Góral, no i oczywiście Adam Sztaba wraz z orkiestrą i pewnie jeszcze wiele, wiele innych osób, których no, nie sposób tutaj wymienić, bo to są i, i montażyści, i inspicjent, i panie garderobiane. Ogromny sztab ludzi, Ludzi, którzy współpracowali ze sobą non-stop, których na co dzień nie widać, a, a warto o nich powiedzieć, bo tak naprawdę to są nasze dobre duchy, z którymi my się spotykamy i my tylko wiemy, ile ich praca kosztuje, a, a widz widzi tak naprawdę tylko, tylko nas, aktorów.
Mhm. Oprócz teatru parokrotnie zdarzyło Ci się występować w Wojennych Dziewczynach.
Tak było, tak.
Tak. Jak wspominasz tamtą pracę?
Mimo tego, że nie, nie mam jakiegoś dużego doświadczenia jak na razie, jeżeli chodzi o pracę na planie, to nie ukrywam, że akurat pracę przy Wojennych Dziewczynach wspominam najlepiej. Dlatego, że ta historia była bardzo dobrze opowiedziana, z fantastycznymi ludźmi pracowałem, w bardzo dobrej atmosferze i też były po prostu fajne rzeczy do grania, dlatego że my porywaliśmy tam jednego z oficerów S S. Bardzo chętnie bym do takiego stylu pracy i tematu jeszcze kiedyś wrócił.
Mhm. Nie boisz się, że ktoś na przykład cię zauważy w tym filmie, tak? I potem zaszufladkuje cię do kolejnych historycznych produkcji?
Myślę, że nie, no jednak człowiek się zmienia i były też takie momenty, że grałem tylko młodych studentów, a teraz jestem chyba tak na takim rozstaju, że na studenta już może trochę nie, na młodego ojca jeszcze nie bardzo, więc tak czekam.
Amant?
Zobaczymy. <laughs> Zobaczymy. Nie, nie chciałbym. Zrobię wszystko, żeby właśnie mnie nie zaszufladkowano i myślę, że teatr właśnie temu sprzyja.
Mhm.
Żeby gdzieś tam rozpychać się w tych swoich granicach i poznawać swoje warunki i co można zrobić, żeby tym warunkom zaprzeczyć w pewien sposób.
No dobrze, w takim razie ja Ci życzę samorozwoju, aby Twoja droga zawodowa stawała się jak najdłuższą i aby nie miała za dużo zakrętów. Wszystkiego dobrego i dziękuję za wywiad.
Bardzo dziękuję.